Witajcie, z tej strony Scorpion. Zanim przejdziemy dalej, to powiem tylko, że uzyskałem jeden cały poziom i kawałeczek tego, którego widzicie, oraz zdobyłem takie legendarne oto coś. Hełm, ognik. No niby nie jest złe. No ale sobie zostawiłem. Byłem również w wiosce. Nakupiłem trochę eliksirów i miksturmany. No trochę to bym powiedział, że to jest mało powiedziane. Ale okej, może się do czegoś przydadzą. A jak nie, to część zostawię, część sprzedam. Zobaczymy jeszcze. No to co, lecimy. Tutaj oczywiście mamy kamień runiczny, ja już go aktywowałem. I najprawdopodobniej będziemy mieli tu bossa. Taką mam nadzieję. Mamy drogę tam lub tu. Pusto, coś głucho. Teren mega ogromny.
Nadeszła wiekopomna chwila. Wkrótce dzięki ręce bogów przejmę władzę nad demonami i podbiję cały świat.
Nic z tego.
Nie! Jeśli jej użyjesz, to cię zabiję! Przestań, póki nie jest za późno!
Dokładnie.
Ha! Twoje kłamstwa mnie nie powstrzymają!
To nie są kłamstwa.
Strzeż się, władco demonów! Dzierżę moc i dziś zajmę twoje miejsce!
Ha! Śmiertelnik z ręką bogów! Wasza arogancja nie ma granic!
Nie!
Giń, demonie!
Dziecię Targona!
Gdzie ty jesteś?
Co za ironia losu!
I mamy ostatniego, finałowego bossa.
Stajesz naprzeciwko mnie! Dokładnie w tym miejscu, gdzie poległ twój ojciec!
Władca demonów.
Co zrobiłeś z moim ojcem, demonie?
Ha, ha, ha. Nigdy się nie dowiesz, nędzny śmiertelniku.
No to walczymy. Wielki. Przeogromny bym powiedział rzecz nawet. Uuu. Silny. Sporo ma energii życiowej. A Tiberius najprawdopodobniej zginął. Z rąk władcy demonów. Poziomu trzydziestego czwartego. Jak na razie nie wydaje się trudny. Eliksirków mam, to mogę z nim walczyć. No łukiem tutaj to na pewno z nim bym chyba z dziesięć minut lekką ręką siekał. Dziabnął mnie. No damage całkiem, całkiem zawiera. Trochę mi przypominasz takiego obcego. Ciemno tu, <laughs> hehe. Muza spoko. Szybki jesteś. To był Tiberius? Chyba tak. Właśnie był. Dobre słowo.
Uważaj!
Uważam. No za dużo to my mu energii nie zabieramy. Po milimetr? <laughs> A nie daj Boże jeszcze jakby miał się uleczyć.
Szybko, eliksir!
Wyobraźcie sobie, jakby miał na przykład poziom, nie wiem, siedemdziesiąty, a ja na przykład siedemdziesiąty piąty. To byłaby dopiero masakra.
O nie! Uważaj!
Gościu, nie przesadzasz trochę z tym damage'em? Ja wiem, że jesteś niby władcą demonów, no ale... Nie traktuj tego aż tak poważnie, co? Dude.
No gościu, zaczynasz mnie irytować. Może tak trochę pójdzie nam lepiej? Oby. Ciśnij tam w niego. Ty gnido. Kim ty jesteś, że tak sobie pozwalasz? A ja wszelkie zło niszczę.
Szybko, eliksir!
Wiem, wiem. Raz łapą, raz mieczem. Może jeszcze z baśki mi dasz? <laughs> No, pół energii żeśmy mu już odebrali. Ale mi przyjebał. No gościu, nie przesadzaj. Tak co chwilę będziesz mnie nawalał i do pionu ustawiał. Mam nadzieję, że nie.
Wynośmy się stąd!
Jak wynośmy, co ty plecisz? Przecież muszę go pokonać. No. Nie przesadzaj, ziom. Dobra. Trochę energii już mu odebraliśmy. Ale jeszcze sporo ma. A my z ponad dziewięćdziesięciu eliksirków pozostało nam tylko sześćdziesiąt kilka.
Myślę, że jeszcze z dziesięć stracimy. piętnaście?
Uciekaj!
No w takim tempie to na pewno. Jeszcze trochę i zdechniesz, władco. Skoro tak się nazwałeś, to niech ci będzie. Jeszcze troszkę.
O nie!
Spokojnie, maleńka, damy mu radę. Jeszcze chwila.
Patrz, buty!
Jest!
Ciekawe, czy słoma też jest na wyposażeniu. Nie no, żartuję. Fajne są, no.
U! Same legendarne przedmioty. Gites. No i co dalej? Pozostało tyle czasu. Co, mamy się stąd wynieść? Bo nie pamiętam. No dobra, niech minie ten czas.
Ojcze, dziś dopełnia się twoje dzieło.
Nie! Czy ty mnie w ogóle słuchasz? Jeśli użyjesz artefaktu, zginiesz, tak jak Tiberius.
Wiem, ale nie mam wyboru.
Ale musi być jakiś inny sposób.
Nasze życia są nieważne. Musimy wypełnić naszą misję. Nie! Luna, co ty robisz? Nie!
I tak oto ukończyliśmy grę Legend Hand of God. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie. Do następnego Pyknijmy w. Trzymajcie się, cześć.